Cześć Wam wszystkim.
Cześć.
Witamy w kolejnym odcinku projektu Amano. Za nami akwarium. Trochę się tutaj pozmieniało, trochę porosło, trochę też widzę zielono jest, z czego krewetki chyba się cieszą, bo jednak widzę, że krewetki pracują nad glonami, także chyba się dobrze mają. Powiedz mi, porosły trochę te krewetki, co kupiliśmy?
Bardzo, bardzo porosły, naprawdę.
Czyli nawet te małe, co kupiliśmy?
Tak mi się wydaje, no tutaj już w porównaniu do tego, co kupiliśmy, to naprawdę już duże, duże chodzą.
Bo
Widzieliśmy jakieś 4 zabrzuszone.
4 zabrzuszone masz krewetki. Ja tak właśnie dzisiaj przyjeżdżając myślałem, że żadnych zabrzuszonych nie będzie, a Krystian mówi, że są 4, ale powiem Ci, że jak teraz tak patrzę na te krewetki, to widzę różnicę w tych krewetkach, które kupiliśmy w Skalmarze. A no zobacz tutaj, a które, no na przykład, widzisz porównanie tych krewetek, no po prostu w Skalmarze to krewetka jest 2 razy większa od tej w zajebistym sklepie Discus Zoo.
<laughs> No tak.
<laughs> O, że tak powiem. Słuchajcie, co tutaj mamy jeszcze w tym akwarium? Wylądował korzeń, na którym jest anubias. Na razie ten łupek trzyma ten korzeń, bo ten korzeń mimo długiego moczenia, on cały czas ma ochotę wypłynąć.
Naprawdę, już z półtora miesiąca on w wiaderku siedział, naprawdę nie wiem dlaczego jeszcze nie tonie.
Wypłynąć cały czas ma ochotę na górę. Doszły do kryptokorynki, tak? Anubiasy, tak jak mówiliśmy, zostały przyklejone do łupków i do korzenia właśnie tego. Powiedz mi, Krystek, powiedz nam wszystkim, co dzisiaj, jaki masz dzisiaj plan, co chcesz dzisiaj zrobić.
Plan jest taki, aby przygotować dwa zbiorniki, te 30-litrowe, co mówiłem na początku.
Czyli te dwa małe akwarium z Aquaela, co zostały zakupione, tak?
Tak. Tak, shrimp sety.
I dobra, i powiedz mi teraz, co musi być w tych akwariach, jaka woda, żeby była odpowiednia dla tych krewetek, co w tych akwariach w ogóle będzie? Wytłumacz, bo ja sam tego nie rozumiem. To ty na ten temat siedzisz, czytasz i ten.
No tak. Więc w pierwszym akwarium chcę przygotować już warunki, abym mógł na spokojnie mieć akwarium, do którego mogę wlać krewetki właśnie te, które się urodzą. Wlać, bo krewetkę zabruszoną ja odłowię na noc.
Czyli krewetki jak są zabrzuszone, to je...
Tak, i już widzę, że będą rodzić. Da się...
A, że będą, tak, da się to widzieć, że będą rodzić, to wyjmujesz i gdzie je wkładasz?
Mniej więcej. Tak naprawdę na noc do butelki i wrzucam, żeby...
Do butelki ze zwykłą wodą akwariową pobraną z tego akwarium, tak?
Tak, tak.
Mhm, co dalej?
Do butelki tak naprawdę, żebym mógł też ją łatwo odłowić sobie później, bo jak już złożę te jajka, to ja krewetkę wkładam z powrotem tutaj, a to, co zostaje mi w butelce, to są właśnie te młode krewetki, larwy tak naprawdę.
Mhm. I one lądują wtedy do akwarium przygotowanego ze słoną wodą z tych shrimp setów, co będziemy stawiać?
Tak, jednego ze shrimp setów, co będziemy stawiać.
Jednego.
I tak, tą wodę, dlatego że te krewetki są tak małe, że nie da się ich praktycznie zauważyć, to jest pył, to po prostu je przelewam.
Czyli nie wiadomo, czy, no, będziemy widzieli, że po zabrzuszonej krewetce brzuch ten znikło z brzucha, czyli na pewno ona w tej butelce złożyła jaja, tak?
Nie no, będzie widać takie jakieś kropeczki, ale naprawdę...
Nie jaja, to nie jaja, to po prostu od razu się krewetki, larwy, no.
Larwy, tak. I one są tycie, naprawdę tycie. Dlatego też trzeba je karmić fitoplanktonem, bo nic innego im się nie zmieści.
No właśnie. I przygotowałeś już ten fitoplankton?
Tak, od jakiegoś czasu tam w pokoju innym stał.
To będziemy mogli pokazać ten fitoplankton w tych butelkach?
Tak, tak.
To w butelkach jest, tak?
Tak, zgadza się.
Super, dobra. Co jeszcze?
Więc tak, w jednym już mówiłem, będzie właśnie ta... Nie powiedziałem w sumie dokładnie, co będzie w tym akwarium, bo będzie słona woda i do niego zaleję ten fitoplankton, żeby on też w tym dużym baniaku już sobie rósł. Dlatego, że chcę właśnie mieć gotowe, żeby już miały co jeść od razu krewetki, jak tam wejdą. A w drugim akwarium będzie zwykła woda, do połowy mniej więcej jakoś nalane i do tej wody wstawię butelki z fitoplanktonem. Po to, a woda zwykła jest po to tak naprawdę, aby regulować temperaturę, bo do wody włożę grzałkę i będzie tam trzymało tą stałą temperaturę.
Aha, czyli to akwarium drugie będzie wypełnione wodą, w nim będzie butelka z fitoplanktonem, żeby regulowała temperaturę tego fitoplanktonu.
Tak.
Okej, dobra, w porządku, rozumiem. No zobacz, jakie ładne. Zobaczcie, tu bardzo dobrze widać, to jest taka mała krewetka, malutka, a tam za anubiasem jest właśnie już zabrzuszona krewetka, duża, mega, ona tam sobie chodzi już po łupku. I to jest właśnie różnica w tych krewetkach, jeżeli chodzi, ta jest ze Skalmara, a tamta jest z Discus Zoo. A ona już ma wypełniony krystek brzuch i to tak potężnie widać.
Tak, to jest chyba właśnie ta, która widać, że jest w najpóźniejszych etapach tej ciąży.
No.
Więc myślę, że niedługo będzie można.
Tutaj dużo krewetek się chowa pod korzeniem. Tam też jest następna pod korzeniem zabrzuszona. Widzę, tam naprawdę jest mega. I one są naprawdę duże. Widać to, że one są naprawdę fajne, duże krewety. Z tej strony, nie? Ale no widać różnicę po prostu tych krewetek. No to fajnie, że już są zabrzuszone, czyli im warunki tutaj pasują. Także to jest super. Czyli będzie próba rozmnażania, no i fajnie. Woda jest trochę...
Możemy jeszcze pokazać jedną rzecz.
No, dawaj.
Tutaj taki karmnik przez święta funkcjonował, kiedy mnie nie było.
Aha, pokaż ten karmnik.
Ten karmnik.
A to ten z AliExpress to kupiłeś, czy gdzieś?
Sunsuna. Nie jest z AliExpress, to jest na Allegro normalnie kupiłem sobie.
Sunsuna, tak? No i co, sprawdzał się?
Bardzo, no się sprawdza ewidentnie, nie zdechło nic przez 2 tygodnie, więc fajnie.
No i super. To u mnie przez tydzień czasu ryby nie były karmione i też sobie dały radę, także to nie jest problem.
No tak.
Dobra, idziemy stawiać te dwa akwarium i pokażemy ten fitoplankton. A jeszcze pokażemy wam tutaj cały bałagan, który jest obok akwarium, czyli już widzę jakaś waga, czyli ważyłeś tą sól pewnie, tak?
Tak.
Co tu już mikroskop przygotowany, tym później się może zajmiemy, pokażemy, jak w ogóle on pokazuje ten mikroskop, co? To jest, kurczę, fajna sprawa.
Możemy spróbować.
Go można do komputera czy podłączyć, czy tutaj się wyświetla od razu?
Można, ale też można To znaczy do komputera. On zapisuje na karcie SD, z tego co rozumiem.
Aha, czyli później kartę SD do laptopa czy coś. No ale to kurczę fajna sprawa jest.
Tak. Tak, ja tam patrzyłem trochę fitoplankton, jak przyszedł tutaj.
A na powietrzacz do butelek wrzucałeś? Jeżeli chodzi o...
On chodził, on chodził.
On chodził przy, żeby fitoplankton ten zrobić, tak?
Tak.
A to jest chyba ta lampka do tego kwadracika.
Tak, ona była zamontowana tam. O tu.
Krystian, czyli co w tych wiaderkach masz?
W tym wiaderku i tam jedno z tyłu postawiliśmy. Mamy słoną wodę.
I ta słona woda właśnie wyląduje do jednego z akwariów, tak?
Tak.
Do którego później wlejemy fitoplankton, który taki kupiłeś, tak?
Tak, część z tego fitoplanktonu, nie cały oczywiście.
Okej. A
Później do tych butelek jeszcze dolejemy część z tej słonej wody.
Dobra. A tutaj wyląduje butelka, która będzie po prostu trzymała temperaturę tego fitoplanktonu, tak?
Tak.
I te akwaria wylądują na ten stolik tutaj w zaciemnionym miejscu. Tutaj nikt temu nie będzie przeszkadzał, jest kontakt, także bez problemu da się to wszystko podłączyć. Dobra, okej. To co? Powiedz mi, bo coś powiedziałeś, że przyszło uszkodzone. Pokaż mi, co się stało.
A no, trochę lipa wyszła z tym, bo jak jest ta szybka, co się kładzie na górę, tutaj leży od drugiego zestawu.
No. Ale tu jest wszystko w tym akwarium jest dobrze, a w tym co się stało?
Tak, w tym jest wszystko w porządku, a w tym? No już pokażę tutaj, patrz. <clears throat> Są te pourywane.
Aha.
One są w środku, tylko że odpadły. Widać, że było na klej.
Dobra, może.
A to możemy przykleić po prostu, już nie ma co reklamować.
Tak, już nie ma czasu nawet na reklamację.
No.
No i nasze dwa akwaria tutaj sobie już pracują. Są w nich zamontowane grzałki, które ogrzewają temperaturę do 25 stopni. Tych grzałek się Krystek nie reguluje, tak? One po prostu same trzymają temperaturę 25 stopni.
Nie, one... Tak.
Tutaj jest po prawej stronie woda osolona, już wlana z wiaderek. Tutaj co mamy? Pracuje filtr, grzałka, oświetlenie. I teraz co? Teraz wlewasz ten fitoplankton, tak?
Tak, do tego po prawej oczywiście.
Do tego po prawej. To ja lekko podniosę i wlew.
Więc nie cały, bo wszyscy hodowcy, co tam widziałem, mówili, że na dole się zbierają jakieś takie syfy, jakieś coś takiego.
Osad jakiś. No i tutaj też, czyli...
Tak, i jak widać, więc wlewamy nie całość.
Okej, to wlewaj.
Oczywiście to mocno zielone nie będzie jeszcze trochę, myślę.
A czemu to jeszcze możesz śmiało.
Jeszcze mogę. A, patrz.
Zobacz, że ten osad się przykleił tutaj w butelce i on nie leci do końca.
No, ale patrz, tutaj się już coś zbiera jednak, nie?
No tak, masz rację. No to zostaw.
Więc teraz zostawię taką małą ilość.
Dobra,
I na razie widać, że jest lekko zielona ta woda. Z czasem powinno się zmienić.
a do tego wrzucasz już butelkę, żeby sobie ogrzewana była przez wodę w akwarium.
Tak, tutaj włożę butelkę. Tak.
Okej.
Tutaj jeszcze będziemy rurkę musieli zamontować.
I na powietrzacz, tak?
Ale na razie. Na powietrzacz, no tak. O.
Czyli tutaj wrzucamy rurkę i na powietrzacz, tak?
A, wypływa, patrz. Jeszcze tutaj dolejemy, może nie będzie wtedy.
Wiesz co? No, chcesz wydolać tutaj płynu.
Tak.
Koniecznie, wtedy nie będzie.
No.
Okej, w porządku, to dolejmy i wsadźmy.
Także fitoplankton bulgocze, musieliśmy trochę spuścić wody, bo butelka wypływała. Jeszcze, Krystian, musisz ją troszeczkę bardziej umocować, żeby ona się nie przewróciła.
Tak, już widać, że się rusza.
I powiedz mi, i co, czekamy teraz na wyjęcie zabrzuszonych krewetek?
Tak.
Dobra, słuchajcie, także krótki odcinek, żebyście wiedzieli, że coś tutaj się dzieje, że Krystian się cały czas przygotowuje do tego, że nie umarło to żadną śmiercią naturalną, tylko że cały czas tutaj są prowadzone prace. Zobacz, bo już butelka chodzi, może się przewrócić.
No.
Także kończymy dzisiaj, trzymajcie się wszyscy i do następnego. Cześć wam.
Cześć wam.